Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Walentynki.
Nie! Stój! Puść mnie! Hmm? Ale co?
Ej, ty! Co ty tutaj robisz? Nie wolno wchodzić do internatu bez mojego pozwolenia. Kto cię tu wpuścił? Ale... Ej!
Zwykłe, ale niezłe.
Ciekawe, kto mi to dał. I dlaczego?
Dlaczego? Ja wiem dlaczego. Jaki dziś mamy dzień?
Wtorek.
Tak, ale niezwyczajny wtorek. Dziś są walentynki. To dzień zakochanych.
Zakochanych?
Tak, łatwo zgadnąć, który chłopak dał ci ten prezent, prawda? <laughs>
<laughs>
Ej, zobacz, kto biegnie.
Dzięki, Jeremy.
Wiesz co, zwykle jak kogoś widzę rano, to mu mówię dzień dobry, ale może jestem jakiś staroświecki.
Za wisiorek dziękuję.
Za wisiorek?
Za twój walentynkowy prezent. Jest śliczny.
Tak, nie ma za co. To naturalne. <laughs>
Tak, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ty jej tego nie dałeś, prawda?
Aż tak to widać?
Ha, ale na szczęście Aelitę zaślepia miłość.
Przestań, dobra?
<laughs>
Większość historyków kojarzy Dzień Świętego Walentego z rzymskimi Luperkaliami, obchodzonymi 14 lutego na cześć Luperkusa,
Ej, Ulrik, ale to nie ty dałeś jej ten wisiorek, prawda?
No chyba zwariowałeś.
boga pasterzy i ich owiec.
Ja nawet nie wiedziałem, że dziś są walentynki.
Obchody święta oznaczały pierwszy dzień wiosny, bardzo ważną datę dla starożytnych Rzymian.
Ty, Jeremy, jaki jest rym do tulipan?
Organizowano wówczas coś w rodzaju loterii polegającej na losowaniu imion dziewczyn i chłopców.
No nie wiem, propan, butan, uran?
Wylosowana para miała trzymać się razem do końca roku.
Dobra, daj spokój.
Cały rok to
Co ty tam piszesz?
Nic.
mnóstwo czasu. Większość
To wiersz?
Nie.
rytuałów związanych z Dniem
Dla Yumi?
Nie.
Świętego Walentego została zapomniana. W przeszłości zakochani przygotowywali
Odrabiam biologię.
Rymowana praca domowa?
własne kartki walentynkowe i pisali wiersze.
Ciekawe.
W średniowieczu rycerz wybrany przez pannę do towarzystwa na przechadzkach nazywano był Walenty.
Ot, ten wisiorek to nie od ciebie, prawda?
Aelita jest moją kuzynką, zapomniałeś o tym?
Rycerz miał również obdarować swoją pannę. Tego dnia dziewczęta starały się odgadnąć, jaki
Nie, ale obaj wiemy, że wcale nią nie jest.
A jak to ja?
będzie ich przyszły mąż.
Ona nie jest twoją własnością.
Wróżby polegały na obserwowaniu ptaków.
Aha, widzisz, dałeś go jej!
Nie powiedziałem, że jej dałem.
Powiedziałeś, że to ty!
Ej, co ty zwariowałeś? Nie dość, że jesteś ślepy, to jeszcze głuchy!
Ja...
Jeśli macie ważniejsze sprawy do omówienia od dzisiejszej lekcji, to zróbcie to proszę w gabinecie dyrektora.
Twoje zachowanie Odd wcale mnie nie dziwi, ale ty, Jeremy, wzorowy uczeń we wszystkich dziedzinach, nie pojmuje tego.
Ale ja...
2 godziny kary pomogą ci znaleźć lepszą wymówkę. Cieszcie się, że dziś są walentynki, bo byłyby 4 godziny.
Nadal czekam na odpowiedź.
Ej, może zróbmy rozejm, co?
Dałeś jej ten wisiorek? Pytam, tak czy nie?
Dobra, bez rozejmu.
Przestań, Einstein. Po co się kłócić o takie głupstwo?
On ma rację. Poza tym Odd ma prawo dawać prezenty Aelicie.
Ulrik, możemy porozmawiać?
Ech, jeśli to coś ważnego. Dla mnie? To ma być prezent na walentynki?
<laughs> Nie, prezent na gwiazdkę. <laughs> Oczywiście, że na walentynki, a na co? No, otwórz to, głuptasie.
Jej! To jest bilet na koncert Subsonics.
Twój ulubiony zespół.
<laughs> No tak.
To mi się chyba śni.
Yumi, mam coś dla ciebie.
O, dzięki, William.
To mi się chyba śni. Sisi, napisałem dla ciebie wiersz. Jesteś piękna jak tulipan i słodka jak marcepan. Podziwiam bardzo wdzięki twe i bardzo ciebie tulić chcę. Jakże wesoło jest, jest tu mi, moja droga Sisi.
O, Ulrik, są rymy. Jaki piękny wiersz.
William, twój bukiet jest prześliczny. Skąd wiedziałeś, że lubię róże?
Nie wiedziałem. Pomyślałem, że jesteś taka sama jak inne.
Bardzo romantycznie, William.
Jest tylko niezręczny. Dziękuję, William. Nie mogłeś mnie bardziej uszczęśliwić.
Po co się kłócicie o takie głupstwo? William miał prawo dać Yumi prezent, tak samo Sisi Ulrikowi, nie?
Ej, lepiej się do tego nie wtrącaj, dobra?
Nie wiecie może, gdzie jest Aelita?
Uciszcie się i siadajcie. Otwórzcie na stronie 27. Anatomiczna struktura mięśni.
Gdzie byłaś? Wszędzie cię szukałem.
Siedziałam... Czy możemy skoczyć do sektora piątego po lekcjach? Wiem, gdzie znaleźć dane do antywirusa.
Tego, który cię uwolni od Ksany? I to ci tak po prostu przyszło do głowy.
No wiesz, twój wisiorek mnie zainspirował.
Kłopot w tym, że wszyscy są dziś w złym humorze. Wątpię, by Odd, Ulrik czy Yumi chcieli iść z tobą.
Pójdę tam sama.
Nie, to niebezpieczne. Ksana zrobi wszystko, co się da, by ukraść twoją pamięć.
Proszę, Jeremy, naprawdę jestem na dobrym tropie. Są pojazdy, więc ucieknę wszystkim potworom, nawet tym nowym, jak Scyfozoa. Proszę.
O! Jeremy!
Jeszcze 2 godziny, czyli 4 godziny po lekcjach. Jak znów coś wywiniesz, to cię zawieszę. Jim widzi Spidermana na suficie. Najlepszy uczeń zachowuje się jak błazen. W te walentynki wszyscy wariują.
Yumi pójdzie ze mną do Lyoko.
Po tym wszystkim, co się dziś stało, przyda nam się trochę rozrywki.
Panie gotowe? Zaczynam procedurę. Transfer Yumi. Transfer Aelity. Skan Yumi. Skan Aelity. Wirtualizacja. Hej, to dziwne. Pojazdy szanownych pań już podjeżdżają. Materializacja. Musicie jechać na wschód, tam jest skraj sektora.
O nie, ja jadę na północ.
Ale przecież chciałaś iść do sektora piątego.
Wybacz, Yumi.
Yumi? Aelita, coś się stało? Yumi, słyszysz mnie? Dobrze się czujesz?
Chyba nie najlepiej. Co się z nią dzieje?
Nie mam pojęcia, uciekła. Musisz ją natychmiast zatrzymać. Jedzie na północ.
Dobra, spróbuję, ale potrzebuję wsparcia.
Już się robi.
Jeremy, mieliśmy właśnie odbywać karę. Mów wolniej, nic z tego nie rozumiem. Co, XANA atakuje? Wymyśliłeś to, żeby się ze mną pogodzić?
Odd, słuchaj mnie, to ważna sprawa. Przyjdź tu szybko.
Żadnych komórek podczas kary. Gdzie jest Jeremy Belpois?
Odd, słyszysz mnie?
Spokojnie, Ulrik. Niespodzianka! Najnowsza płyta Subsonics. Dobrze nas nastroi przed pójściem na koncert.
Sisi, <laughs> słuchaj.
Masz rację. Lepiej nie mówić, tylko słuchać.
Halo? Tak. Tak. Dobrze. Dobra, zaraz będę. Tak, zajmę się tym.
Ej, dokąd idziesz?
Jeremy przypomniał mi, że muszę zrobić ważną rzecz.
Jaką?
No, wyjść.
Dobra, Jeremy, widzę ją.
Yumi, wiesz, skąd Aelita ma wisiorek?
Znalazła go chyba pod drzwiami. Myślisz, że XANA go podrzucił?
Zapuszczam superskan. Zaraz się dowiemy. Moim zdaniem XANA kontroluje Aelitę poprzez ten wisiorek. Ciągnie ją prosto do Scyfozoi. No nie, jeszcze tego nam trzeba. XANA właśnie aktywował wieżę.
Nie panikuj, Jeremy. Dogoniłam Aelitę. A już miałam powiedzieć, że jest za łatwo. Jeremy, nie chcę cię martwić, ale niech Ulrik i Odd się pośpieszą, dobrze?
Słuchaj, Jim, Aelita ma 40 stopni gorączki. To normalne, że woła swojego kuzyna. Nie ma tu innej rodziny.
Minutę temu miała 39.
Tak, z każdą minutą ma większą gorączkę. <laughs>
Za kogo ty mnie bierzesz? Za idiotę?
No, nie, Jim. Przepraszam. Ta. No, nie, Jim nie chce mi wierzyć. Nie wierzy w gorączkę Aelity.
Dobra, daj mi go, Ulrik.
Proszę, Jim, to do ciebie.
Tak? Tak? O, oczywiście, rozumiem, panie dyrektorze.
Ha?
Słyszysz mnie, Jim? Niech Della Robbia idzie...
Do swojej kuzynki.
Dobrze, jak pan sobie życzy. I gdyby miał pan czas, chciałbym z panem pomówić w sprawie osobistej. Chodzi o Susan Hertz.
Ale jestem w tunelu. Coś przerywa.
Jak ci się udało z dyrektorem?
Napisałem program. Stern Della Robbia.
Szybko, robi się gorąco.
Załatwiony. O jednego fana mniej. Jeremy, powiedz, że masz dla mnie nowy pojazd.
Spokojnie. Daj mi 10 sekund. Juhu, bardzo ładnie.
Nadal widzisz Aelitę?
Przeszła do pierwszego sektora, w region polarny. Użyj wieży.
Z pojazdem? Jesteś pewny, że można?
No cóż, tak. Nie widzę przeciwwskazań.
Jeśli się mylisz, to cię chyba...
To mnie chyba co?
A nic.
Nie możesz żyć beze mnie? Przestaniesz się wściekać, jak ją uratuję?
Oc!
Nie, zostaw go. Ma rację, byłem głupi.
Nie gniewam się, stary, rozumiem cię. Mam w sobie sporo uroku, nic dziwnego, że byłeś zazdrosny. <laughs>
<laughs> Transfer Ulrika. Transfer Oda. Skan Ulrika. Skan Oda. Wirtualizacja.
Aelita, przestań słuchać Ksany.
Odejdź ode mnie!
O! Nie! Jeremy, przypomnij mi, co się stanie, gdy wpadnę do cyfrowego morza.
Na twoim miejscu bym nie wpadał.
Będę bardzo wdzięczna, jeśli mi jakoś pomożesz.
Sprowadzę cię tu, ale to zajmie parę minut.
Bałam się, że to powiesz.
Miło mnie widzieć?
Jeszcze jak.
Ruszaj się, Jeremy, nie wytrzymam długo.
Robię, co mogę.
Ej, Yumi, podobał ci się mój wiersz dla Sisi?
Słuchaj, to nie jest właściwa pora.
Bo właściwie to napisałem go dla ciebie.
O, nie dam już rady.
A, Yumi!
Muszę przyspieszyć ten program. Ulrik, Odd potrzebuje pomocy.
Aelita, to ja, Odd! Czekaj, nie! Przestań! Aelita!
Ulrik, pośpiesz się.
Już prawie jestem. Wszystko dobrze?
Całkiem nieźle, jak zwykle.
Nie. Ha, ha. Nie. Ha. Nieźle.
Laserowa strzała! Aelita, stój! Ej, tak nie wolno!
Jeremy, to się nie uda.
Musicie coś wymyślić.
Ja coś wymyśliłem, ale to ryzykowne. Odd, celuj w Aelitę.
Oszalałeś?
Nie zapomnij, że jak Aelita straci wszystkie punkty, to zniknie na zawsze!
XANA chce jej pamięci. Nie będzie ryzykował. On pragnie, żeby Aelita żyła, tak samo jak my.
O, jesteś pewny?
Nie, ale nie mam innego pomysłu.
Dobra, to strzelam.
Zostało jej 30 punktów.
Mam przestać?
Nie! Obym miał rację.
XANA się poddaje.
Tak! Scyfozoa znów zaczyna, a już było dobrze.
Zostało tylko 10 punktów.
W porządku.
Co się stało? Dlaczego we mnie celujesz?
Aelita, Kod Lyoko.
Wieża dezaktywowana.
Przebadam to. Może uda mi się znaleźć coś na temat Ksany.
Tak czy inaczej, od teraz, Aelita, od nikogo nie przyjmujesz żadnych prezentów.
Obiecuję. Jeremy ocalił moje życie i to jest najwspanialszy walentynkowy prezent na świecie.
Tak, ale ty go niestety nie ocalisz przed zawieszeniem za ucieczkę przed czterogodzinną karą. Dyrektor nie będzie zadowolony, ale coś się wymyśli.
Ej, dlaczego na mnie patrzysz?
<laughs>
Chętnie pójdę z tobą na ten koncert, ale porozmawiasz wcześniej z ojcem, co, Sisi?
Spokojnie, uratuję Jeremiego.
Wspaniały przyjaciel, poświęca się dla swojego kumpla.
Myślisz, że aż tak bardzo się poświęca? Nie wygląda na zmartwionego.
Może nie, ale wiersz napisał dla mnie. <laughs> Biedna Sisi. <laughs>
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska.